Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku z Morrowinda. Ostatnio skończyliśmy na misji od Kajusa, żeby zebrać informacje w Vivec od naszych agentów. Khajiitki Addhiranirr, mrocznego elfa w świątyni oraz od Argonianina w kantonie Świętego Olma. Przynieśliśmy Kajusowi te wszystkie informacje, no i zaczynamy następną misję, którą już wzięliśmy na koniec odcinka poprzedniego. No, Kajus dał nam rangę wyższą w ostrzach i wytłumaczył całą tę sekretną misję od cesarza. No i kazał nam przeczytać to, co nam dał. I wysłał nas do obozu Urshilaku, żeby porozmawiać tam właśnie z Ashlanderami na temat tej przepowiedni, nie? I Sul-Matul i Nibani Maesa to są te dwie osoby, z którymi mamy głównie porozmawiać. Zaznaczył nam, a nie, nie zaznaczył. Powiedz, gdzie są ci Ashlanderzy, z którymi mamy dokładnie porozmawiać? Urshilaku. Blisko Morza Duchów. Na wschód od Margan. Czyli pierw musimy się do Margan dostać jakoś. Jeśli dobrze kojarzę, Margan było gdzieś tutaj na mapie. A, zaznaczył nam Urshilaku kamp bezpośrednio. Będzie dużo szybciej.
Muthsera.
No, wybacz, strażniku, musimy się przedostać przez ciebie. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku nasz kolega tutaj stąd pijany spadł i teraz będziemy musieli do niego zeskakiwać za każdym razem. Do Margan chyba z Ald'ruhn się dostaniemy? Tak.
We make a special trip just for you.
I jesteśmy w Margan.
Same low price.
Całkiem blisko do Urshilaku. Musimy przejść dookoła. Nie ma zbytnio innej ścieżki. Wydaje mi się, że byłaby jeszcze szybsza droga do Urshilaku niż prosto z Margan, ale nie jestem pewien. O, w złą stronę poszliśmy. Musimy iść dookoła wioski całej.
Tędy sobie przejdziemy. Przez Margan. Jednym, drugim murem. Musimy iść w tę stronę. Czy tutaj jeszcze jakoś musimy to obejść? Dookoła gór. Jakbyście się zastanawiali, czemu jest tak ciemno w grze, dlatego, że mamy 52% oślepienia od butów oślepiającej prędkości. Ale coś jesteśmy w stanie zobaczyć, a prędkość naszego ruchu jest o niebo lepsza, porównując do tego, co jest podstawowo w tej grze. A myślałem, że jakiś wróg, bo muzyka bitewna się włączyła. Ale to nie to. Chyba że gdzieś indziej zahaczyliśmy o kogoś, ale nie widziałem. O! Agresywny guar. Niespodzianka. Oj, coś nam słabo idzie z trafieniem go. Chyba weźmiemy sobie potkę wytrzymałości. Może to nam trochę pomoże. O, w końcu. Jak już trafiliśmy go, to na jednego strzała. Zbierzemy sobie składniki alchemiczne i biegniemy dalej. Tędy jak będziemy szli normalną drogą, to chyba jacyś przeciwnicy nas mogą zaatakować, dlatego pójdziemy sobie trochę górą. O, kolejne składniki alchemiczne. Same kolce zbieramy. A, na razie ominiemy tę jaskinię. Póki co robimy główną kampanię. Jak najszybciej się da, zobaczymy, ile odcinków nam to zajmie, ale spodziewam się koło 12. Szczególnie późniejsze misje są nieco trudniejsze, to mogłem zająć dużo więcej czasu. O, krasnoludzka forteca, jedna, druga. Tam desertyczną ruinę było widać w oddali. Bardziej w prawo, czyli w tę stronę. Tam przed nami widać coś, ale nie jestem pewien, czy to jest od mrocznych elfów, czy to też jest od krasnoludów. Kolejna potka.
Poziom naszego blokowania się poprawił. Może pod kątem będzie łatwiej go uderzyć. Może dwuręczną spróbujemy kataną. O, widzę, że i to, i to jest long blade skill, także... O, jakoś tam przypadkiem nam się dosłownie udało go trafić. Ktoś jeszcze nas atakuje? A to mysz! Czyli coś jeszcze nas atakowało. Miałem rację, jak wcześniej mówiłem. Kłama Roger. I biegniemy dalej. Przy pierwszej lepszej okazji musimy w lewo skręcić, bo teraz się już oddalamy wręcz od Urshilaku tam. Od obozowiska Urshilaku. <clears throat> Nie ma nigdzie wejścia. Nie wiadomo co to, nie jestem pewien. O, niedobrze, noc się robi. Damy radę tutaj przejść? Nie. Zbyt stromo jeszcze. Nie dość, że jesteśmy w połowie oślepieni, to jeszcze noc się robi. Nie będziemy nic dosłownie już widzieć. O, ktoś znowu chce walczyć. Ale mi się nie chce zaś walczyć. Chyba użyjemy sobie niedługo po prostu potki lewitacji. Bo widzę, że słabo to idzie. O, coś bandyci. O Jezu, ale żeśmy się oddalili.
Die, Fletcher! You will suffer greatly.
Oj, oj, znowu Restore Fatigue potrzebujemy. Musimy się w kotka i myszkę pobawić. Odkąd wbiliśmy drugi poziom, mam wrażenie, że coraz ciężej nam jest trafić przeciwników. Za mało witów.
Die!
10 golda. Nie opłacało się. I w ogóle golda. A, kolejna mysz. Dobra. A, pośpimy sobie przynajmniej.
O Jezu, Nixhound. Chyba pierwszy, z którym walczymy. I ten Nixhound widzę, że szybko poszedł spać. Jeszcze poczekamy. Bo w nocy to dosłownie nic nie będziemy widzieć. Dobra. Zaczyna się dzień robić. Słońce świta. A my idziemy do obozowiska Urshilaku. Jedna świątynia, druga świątynia. A czy świątynia? Świątynia to nie jest, to jest Stronghold. O, kolejny agresywny guar. Dziki guar. Czy te w dziczy, co wcześniej spotkaliśmy i nas nie atakowały, to były oswojone, na to by wychodziło. Dobrze, w tę stronę musimy iść. Ale przy okazji myślę, że odwiedzimy tą miejscówkę tutaj, gdzie jesteśmy właśnie. Tego Strongholda konkretnego. Zobaczymy chociaż, jak to się nazywa. Falasmarion. Propylon Chamber. A, to jest ten punkt do teleportacji. Gdybyśmy mieli indeksy do propylonów. Tu jest główna lokacja. A tu co jest? Jakiś spichlerz? Misun Akin Hut. Kim ty jesteś? Łucznikiem jest. Może nas trochę łucznictwa poduczyć. Agility. Czy my mamy jakieś mnożniki do agility?
You may speak.
Tak, mamy. To sobie może agility ulepszymy. 2 do 6. 3, 4, 5. Chłopak nie może ustać w miejscu. I 6. Daje to nam razy 5 już? Agility? Nie, jeszcze nie. To jeszcze raz spróbuj. O, nie spróbujemy. Nie mamy złota. 9 wieczorem znowu. Cały dzień na treningu z nim zmarnowaliśmy. Nie możemy Przeciwnicy są w pobliżu. No, większość przeciwników obecnie to jest coś takiego. No. Guar się pojawił w trakcie naszego odpoczynku. Naprawdę musimy to agility sobie poprawić. Bo właśnie chyba agility sprawia, że tak, że mamy większe szanse na trafienie. A jak widzicie, nasze szanse na trafienie obecnie są bardzo małe. O, jeszcze mgła. O Jezu, kolejny Cliff Racer. Dziób, pośpiesz się i wybij ich wszystkich. Przeklęte bestie. Dobra, idziemy do Urshilaku. Już powinniśmy w teorii widzieć te ich obozowisko, ale oni są w takiej dolince małej, więc całkiem możliwe, że będzie ciężko ich znaleźć. Mimo że mamy ich już na mapie oznaczonych. No i dobra, jesteśmy. Widać, że są z każdej strony praktycznie otoczeni. Dobra, na sam początek musimy iść z ich mądrą babką porozmawiać. Wise Woman, czyli no mądra babka.
Speak, traveler.
<laughs> Jesteś w złym miejscu. Obcy. Odejdź teraz. Ale oczywiście z nami pohandluje. Bo czemu by nie? W końcu pieniążka każdy chciałby mieć. O, nie chcę za więcej. Dobra. W takim bądź razie musimy iść i porozmawiać z kimś, kto będzie chciał rozmawiać. Nie, ona ma okrutną twarz, widać, że nie będzie chciała.
Speak quickly, Outlander, or go away.
No to pierwsze co, to podarujemy mu 100 złota. Sulmatul z tobą nie porozmawia. Sulmatul to jest jeden z tych, co mieliśmy porozmawiać, to jest przywódca tej wioski. Nibani Maesa też z tobą nie porozmawia. Nie masz żadnego stanowiska między nami. No i co my możemy z tym zrobić? Przemyślany prezent.
No i że złoto po prostu musimy któremuś z nich dać. Tylko któremu? Bo to jest pytanie. Przepowiednie Nerevarina nie są dla obcych. Czemu Sul-Matul albo Maesa powinni z tobą na ten temat rozmawiać? Kim jesteś, że powinniśmy ci zaufać? No mogę zaoferować walkę na śmierć i życie. Nie, dzięki. Pochwalić się moimi czynami i zażądać rozmowy. Powiedzieć, że nauczyłem się o szóstym domu Nerevarynie i pokornie pytam się o rozmowę z Sul-Matulem. Albo mogę im zapłacić 200 golda. A więc dajemy opcję 200 golda i tak wyśmiał nas. Może gdybyśmy mieli 200 złota, to by była całkiem dobra oferta, ale nie masz. Tak jak jest teraz, nie porozmawiasz sobie z Sul-Matulem i Maesą, czyli musimy zdobyć 200 golda. Oczywiście możemy iść do tutaj mądrej kobiety i posprzedawać jej itemy. No i tak w skrócie sprzedajemy wszystko, co możemy. Wszystkie po kolei potki, które nie są nam na od razu potrzebne. A, tylko ona teraz nie ma golda wystarczająco. O cholepcia.
Quickly, Outlander, I haven't much time.
No nic, teraz możemy jej posprzedawać te itemki. Dobra. Przesadziłem trochę znowu. 150, tak żeby było. I teraz musimy znowu poczekać i znowu jej posprzedawać te itemki. Za 150. Albo za 67. Bo potrzebujemy tylko 200 golda, a mamy 265, także misję będziemy w stanie zrobić dzięki temu. Więc idziemy do niego znowu. Przemyślany prezent. Oferujemy 200 golda. Tak, prezent 200 złota.
To szczery dowód twojego szacunku w naszą stronę. Wiesz, że powinieneś porozmawiać z naszym Ashkanem, czyli dowódcą tego plemienia. Może będzie na mnie zły, ale myślę, że przeżyje. Pytaj się Ashkana, <clears throat> zapytaj się o swoje pytania i powiedz, że ja cię przysłałem. Dobra, to idziemy do Ashkana. Sulmatul.
Speak, traveler.
A nie, to nie jest ten namiot. Sulmatul jest tutaj. A więc, mój bohaterze, Zabumant cię przysłał na temat przepowiedzi Nerevarina. A więc mów. Jestem bardzo zainteresowany. Myślisz, że spełniasz przepowiednię Nerevarina i chcesz, żebyśmy cię przetestowali. No, nie możesz dołączyć, jeśli nie jesteś z naszego klanu. Jeśli byś był przyjacielem klanu, adoptowanym członkiem pustynnich plemion, więc wtedy może miałbym dla ciebie Initiation Rite, czyli że taką rzecz, którą musimy zrobić, żeby po prostu się nadawać do ich plemion, tak? Jeśli przejdziesz ten test, zaadoptujemy cię jako przyjaciel klanu, plemion pustkowi. I wtedy pójdziesz do Nibani Maesy, żeby sprawdziła, czy się nadajesz, czy zgadzają się twoje umiejętności z opisem tego odrodzonego Nerevarina. No i musimy pójść do Urshilaku Burial Caverns i przynieść mu łuk Sula Senipula. No dobra.
Speak, traveler.
To teraz idziemy do tego Urshilaku Burial Cavern, czyli to są ziemie po prostu tam, gdzie oni chowią swoich członków klanu.
What was that?
Zaznaczył to? Nie zaznaczył. Szkoda. Ale jest to gdzieś tutaj w okolicy, więc będzie łatwo to znaleźć. O, chyba już widzę. Tak, to jest najprawdopodobniej właśnie to. Ale jeszcze będziemy musieli zawalczyć sobie z dwoma Nixhoundami. O ile będziemy w stanie któregoś z nich trafić. O, jak poszło, to od razu poszło, kurde, obydwóch.
No i jesteś, a nie. Urshilaku Astral Burial, tak, to jest to. No dobra. Myślę, że w tym odcinku to na tyle. Przejdziemy pierwszą tę naszą próbę dla plemienia Urshilaku w następnym odcinku. Póki co, trzymajcie się i cześć.